Cześć, witam Was w czwartek, jest godzina trzynasta, to jest kanał Pogromcy Betów, a więc dziś kolejne typy na naszym kanale dla Was, przygotowane ode mnie. Okej, na samym początku zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie ten kanał, zerknijcie na media społecznościowe, linki w opisie filmu, e, do zgarnięcia dwadzieścia złotych chociażby na grupie na Facebooku dla nowych użytkowników, wystarczy odszuka-, odszukać post i napisać swój nick właśnie pod nim. A dwadzieścia złotych dostajecie na bonus właśnie na SUPERBET, ponieważ na SUPERBET sobie tutaj na kanale stawiamy. A jeżeli nie macie jeszcze konta na SUPERBET, to czekają na Was wielkie bonusy, gdy przy rejestracji użyjecie kodu P B V I P, wasz pierwszy depozyt do pięćdziesięciu złotych zostanie podwojony, otrzymujesz freebet trzydzieści cztery złote, a przez cały tydzień chroni cię cashback do pięciuset złotych. Link w opisie, zachęcamy do skorzystania z promocji. Przypominam o różnych promocjach trwających na SUPERBET oraz o kole, w którym można sobie, Super Spin to się nazywa, w którym można sobie wykręcić codziennie fajny bonusik. E, zapraszam serdecznie, zakładka promocje na aplikacji oraz na stronie SUPERBET jest do waszej dyspozycji, a ja od razu pokażę kupon, który postawiłem wczoraj. E, oczywiście trafiony, e, zielony kupon na pierwszym progu progresji, więc dziś, e, lecimy z kolejnym pierwszym progiem za dwadzieścia pięć złotych. E, Excela też wam przewinę przez ekran w tym momencie, e, a jeżeli chcecie na niego zerknąć troszeczkę dłużej, no to Excel, e, w opisie filmu jest również no, do waszej, e, dyspozycji, a ja leczę, lecę, nie leczę, nie jestem lekarzem, e, <laughs> z pierwszym typem na dzisiejsze, e, dzisiejszy mecz, dzisiejszy dzień, ale się dzisiaj pląta mi język. Okej, Legia Leicester. Dzisiaj legioniści u siebie na stadionie w Warszawie podejmują Lisy z Anglii. Jest to drugie spotkanie legionistów w, w tegorocznej Lidze Europy. Pierwsze, można powiedzieć, niespodziewanie wygrali oni ze Spartakiem Moskwa, choć w tamtym spotkaniu byli drużyną lekko gorszą i na pewno broniącą wyniku niż atakującą. Jeżeli chodzi o mecz w Moskwie, udało się tam w ostatnich minutach strzelić gola i wywieźć ostatecznie trzy punkty do Warszawy. Teraz może być troszeczkę gorzej, natomiast jedna i druga drużyna doskonale o tym wie, że w tym meczu trzeba iść na wymianę ognia. Czesław Michniewicz na pewno nie ustawi tak samo drużyny, jak zrobił to ze Spartakiem, ponieważ ze Spartakiem można było się bronić i jakoś ten wynik wybronić. Natomiast z Leicester już nie będzie tak kolorowo. Zresztą z mecz, w meczu z Rakowem Częstochowa w ostatniej kolejce Ekstraklasy mieliśmy taką właśnie próbkę wymiany ognia, właśnie takiej taktyki bardziej ofensywnej. Tam się nie udało, przegrała Legia trzy do dwóch. Bardzo dużo bramek w tamtym spotkaniu. Z drugiej strony Leicester zrobiła dokładnie to samo z Burnley i mecz zakończył się wynikiem dwa do dwóch. E, dlatego tu w tym spotkaniu spodziewam się bramek, e, więcej niż jednej na pewno. E, stąd ten taki typ, jaki będzie, za chwilę wam pokażę. E, z drugiej strony popatrzyłem się na kartki, jakie Legia i Leicester dostawały w ostatnich spotkaniach Ligi Europy. E, no i Wyszedł mi sumarycznie taki super bet, który brzmi powyżej półtora gola w meczu i powyżej trzy i pół kartek w meczu. Dlaczego trzy i pół kartki w meczu? Ano dlatego, że sama Legia w ostatnim spotkaniu pokryła tą linię, no i w ostatnim spotkaniu Leicester z Napoli również samo Leicester pokryło tą linię. Więc jak dołączymy sobie te dwie drużyny z kartkami, to wyjdzie nam właśnie taki overek. No i jeden osiemdziesiąt pięć właśnie na ten super bet łączony sobie bierzemy jako pierwszy typ. A drugi pochodzić będzie już o dziwo nie z Ligi Europy, a z hokeja na lodzie K H L, Liga, tu-, Liga Rosyjska, nie turecka. Dzisiaj rozgrywa swoje mecze. No i tak jak poprzednio stawiałem na naszpikowane gwiazdami Dynamo Moskwa, które brnie ku mistrzostwu w tym sezonie i na razie nikt nie potrafi ich zatrzymać, chociaż przegrali oni ostatnio z Niżnym, no nieistotne. Chodzi o to, że Dynamo Moskwa prowadzi w tabeli, natomiast Kunlun, z którym w tym momencie Moskwa dziś rozgrywa swój mecz, raczej szoruje o dół tabeli. No, jeżeli popatrzymy się na ostatnie spotkania pomiędzy tymi drużynami, to naprawdę Dynamo Moskwa lubi grać z tym przeciwnikiem. W ostatnich trzech spotkaniach strzelili oni im dziewiętnaście goli, co pozwala mi sądzić, że dziś będzie podobnie. Nie będę stawiał tutaj wyniku, to nas nie interesuje, interesuje nas głównie to, że Dynamo Moskwa będzie strzelać gole, a ma strzelić ich więcej niż trzy, czyli cztery minimum, tak? Okej, i tutaj mamy druga drużyna, liczba goli, taki zakład powyżej trzy i pół po kursie jeden siedemdziesiąt jeden. dwadzieścia pięć złotych jest postawione i czekamy, aż się zazieleni. Dokładny wynik wraz z minutą strzelenia pierwszego gola meczu, meczu, który wam mecz dzisiaj dać. West Ham United Rapid Wiedeń. Dokładny wynik właśnie tego meczu wraz z minutą strzelenia pierwszego gola. Nikiem z Superbet piszecie w komentarzach, a pierwsza osoba, która trafi, zgarnie pięćdziesiąt złotych na zakłady na Superbet. Ja się z wami widzę jutro o trzynastej i mam nadzieję, że tak jak dziś i tak jutro z zielonym kuponikiem. Trzymajcie się i zieloności.